PixBlocks. Kurs pierwszy, lekcja piąta, rozwiązanie zadań. Cześć, ja jestem Zygmunt. W poprzednim filmie omówiłem rozwiązania zadań lekcji czwartej kursu pierwszego, a dziś pokażę Ci rozwiązania zadań lekcji piątej. W tej lekcji kontynuujemy instrukcje warunkowe. Pierwszy przykład pokazuje nam, że w instrukcji warunkowej możesz umieścić wiele instrukcji. W tym przykładzie królik stawia flagę przed każdą monetą. Trzeba zwrócić też uwagę na dwustronną strzałkę w pętli, która oznacza, że pętla przejdzie całą szerokość obrazka. Przejdźmy do zadania pierwszego. Tu musimy postawić znak ostrzegawczy przed każdą przepaścią z kolcami. Robimy to w pętli, która musi się wykonać 15 razy. Wewnątrz za każdym razem sprawdzamy, czy są kolce. Jeżeli tak, to musimy się cofnąć po skosie, narysować znak i wrócić w to samo miejsce. Dodatkowo co powtórzenie w pętli przesuwamy się krok w prawo. W zadaniu drugim musimy powiększyć kaktusy. Możemy podejrzeć przez gwiazdkę, jak to ma wyglądać. W pierwszej pętli przesuwamy się o 3 kroki do góry, w następnej przesuwamy się w prawo, sprawdzając, czy jest kaktus. Jeżeli tak, to go powiększamy i wracamy na poprzednią pozycję. W zadaniu trzecim musimy dorysować pozostałe części wysepek. Robimy to tak, że najpierw w pierwszej pętli sprawdzamy lewą stronę. Jeżeli jest część wysepki, dorysowujemy drugą. Jak dojdziemy na samą górę, to przesuwamy się do prawej krawędzi i w kolejnej pętli schodzimy w dół, robiąc analogicznie to samo co w pierwszej pętli. W zadaniu czwartym musimy naciągnąć sprężyny. Jest kilka rozwiązań. Ja pokazuję najszybsze. Robię to w ten sposób, że pierwsza pętla przesuwa królika od lewej do prawej. Dodatkowo co krok przesuwam królika do góry, sprawdzając, czy jest naciągnięta trampolina. Jeżeli tak, to ją opuszczam. Po czym w pętli 5 powtórzeń wracam na dół, żeby wykonać następne powtórzenie głównej pętli. Drugi przykład pokazuje, że możemy używać kilku instrukcji warunkowych. Zmieniamy lawę w ziemię, a wodę w lawę. Trzeci przykład pokazuje, że jeżeli chcemy jedno zmienić w drugie, a drugie w trzecie, to wszystko zmieni się w jedno. Dzieje się tak dlatego, że w pętli instrukcje wykonują się po kolei. Wodę zmieniamy w lawę i w tym samym kroku lawę zmieniamy w ziemię. Żeby to nam działało, musielibyśmy zmienić kolejność, czyli najpierw lawę w ziemię, a dopiero wodę w lawę. W zadaniu piątym, gdy spotkamy trampolinę, to ją naciągamy, a gdy guzik, to go wciskamy. Wykonujemy to w pętli, jak w przykładach wcześniej, przesuwając się od lewej do prawej.
W zadaniu szóstym musimy zmienić klucze niebieskie na czerwone, a czerwone na żółte. Tu trzeba zwrócić uwagę, że krok w prawo musimy robić między sprawdzeniem kluczy, bo gdyby ten krok byłby na końcu, to po zmianie klucza na czerwony od razu byłby ponownie nadpisany na żółty. Byśmy powtórzyli taki sam błąd, jak pokazano nam w przykładzie trzecim. Zadanie siódme mówi nam, że do każdego zamka mamy dorysować z lewej strony klucz, a z prawej flagę, w tym samym kolorze. Najpierw przemieszczamy się raz w prawo, żeby być na zamkach, a następnie w pętli przechodzimy do góry, sprawdzając za każdym razem, jaki to jest zamek w instrukcji warunkowej. Do każdego zamku mamy odpowiedni kod do narysowania klucza i flagi oraz powrót na środek. W zadaniu ósmym musimy zmienić kolor kluczy z czerwonych na żółte, a z żółtych na czerwone. Tu musimy zwrócić uwagę, że jeżeli zmienimy kolor klucza od razu w pętli warunkowej, musimy zrobić krok w prawo, żeby w tym samym powtórzeniu znowu zmienionego klucza nie nadpisać. Przykład czwarty pokazuje nam, że wykorzystując instrukcje warunkowe możemy sprawić, aby królik poruszał się po strzałkach. W zadaniu dziewiątym musimy napisać program, który sprawi, że królik dojdzie po strzałkach do celu i postawi niebieską flagę na maszcie. Robimy to w analogiczny sposób, jak w poprzednim przykładzie. W pętli zaznaczamy odpowiednie instrukcje warunkowe. Zadanie dziesiąte jest podobne, ale bardziej rozbudowane. Jeżeli widzimy strzałkę do góry, to rysujemy monetę powyżej. Jeżeli w dół, to strzałkę poniżej. Trzeba pamiętać, że po narysowaniu musimy wrócić na środek, żeby kontynuować główną pętlę. Zabawa pierwsza pokazuje, jak królik przechodzi przez planszę i tam, gdzie jest puste pole, stawia monetę. Zachęcam do przerabiania programu i zwracania uwagi, co się zmienia. W zabawie numer 2, jak w innych tego typu, liczę na Waszą kreatywność zbudowania planszy z panelu poniżej i dopisania kodu programu. Piąty przykład pokazuje nam grę, w której królik, gdy znajdzie klucz, to idzie otworzyć drzwi, czyli rysuje w miejscu drzwi puste pole. W zabawie numer 3 musimy przerobić kod z poprzedniego przykładu tak, że gdy królik zobaczy klucz, podnosi go, idzie otworzyć zamek i wraca w to samo miejsce. To akurat mój pomysł na to rozwiązanie. Wy możecie znaleźć inne. Przykład szósty pokazuje grę, gdzie królik próbuje dojść do flagi. Jeżeli wejdzie na lawę, to stawia tabliczkę i kończy grę. W zabawie numer 4 napisz grę Labirynt. Możesz się inspirować przykładem powyżej. Tu, jak i w zabawie poniżej, liczę na Twoją kreatywność. Ta część zawsze sprawia najwięcej frajdy, więc zostawiam ją Tobie. W tej części to już wszystko. Zapraszam do kolejnego filmu. Do usłyszenia. Cześć!